Cześć, witam was ponownie w grze Dying Light 2 Stay Human. Zadanie mamy teraz spotkać się z Sophie na bazarze, ale może spróbujemy zrobić tutaj zlecenia z bazaru. Jedno już zrobiliśmy
Karta mi szła jak nigdy. Skąd mogłem wiedzieć, że to oszuści?
z pieskiem i z mamą, która miała urodziny. No to kto to jest?
Zdenerwowany?
Patrz, Urban, twój wścibski kumpel.
Znalazłeś robotę?
Nie miałem szczęścia.
Tu nie szczęścia potrzeba, młody, tylko charakteru.
<laughs> Takiego jak twój?
Co za tupet. Dobra, czego pragnie twoja udręczona dusza?
Ktoś taki jak ty pewnie dużo wie.
Przez skromność nie zaprzeczę.
Może jakieś ptaszki powiedziały ci, co spotkało Lukasa?
<laughs> Wiesz, słyszałem, że w mieście pojawił się pielgrzym. Wścibski. Wszystkich o wszystko pyta. Przeszkadza. Właściwie to tak jak ty. To chyba nie przypadek.
Może jednak?
Nie wierzę w przypadki.
To wiesz coś o Lukasie, czy nie?
Taka informacja to droga rzecz. Nie stać cię.
Mogę zapracować. Masz jakąś robotę?
Proszę zostawić CV u sekretarki. Oddzwonimy.
Przestań lecieć ze mną w chuja. Mówię poważnie.
Przychodzisz tu jak do siebie? Musisz mieć jajca wielkości kokosów. <laughs> Jesteś swój chłop. Czy może raczej pielgrzym? Dobra. Może miałbym jakąś fuchę dla takiego kozaka. Zajmij się tym, to sprawdzimy, czy jesteś wart poznania.
Co mam zrobić?
Nic wielkiego. Sprawdź, co się dzieje z gościem, który spóźnia się z dostawą. Od kilku dni nie mam z nim kontaktu. Być może mnie unika. A ja nie jestem gościem, któremu ludzie każą czekać.
Kto to?
Hubert. Mówimy na niego chujowy hubi.
Poznałem go. Adekwatna ksywa.
Trzeba sprawdzić, co tym razem kombinuje.
Okej. Wrócę, jak z nim pogadam.
Mieszka w najwyższym budynku przy Trinity Court, naprzeciwko bazaru w Horseshoe. Na pewno znajdziesz, ale z nim może być nieco trudniej.
Dlaczego?
Hubert nie jest tylko paserem. Dorabia jak umie i teraz musi unikać połowy miasta. To straszny paranoik. Żyje jak szczur w labiryncie dla bezpieczeństwa. Będziesz musiał się tam wspiąć i wejść jednym z jego tajnych przejść.
Poradzę sobie.
Podaj mu hasło Sayonara. Będzie wiedział, że jesteś ode mnie.
Jasne.
Nowe zadanie, teraz twój ruch. Znajdź zaginionego dostawcę. A my mamy dzień na zewnątrz. To lecimy w takim razie. Myślałem, że będzie trzeba się przespać. Tyle tylko, że bronię mamy. Tym razem, żeby się nie skończyła. Kurde, nie wiem, co z tym zrobić. Pójdę najwyżej z powrotem po misji do tutaj handlarza i zobaczę, może on jest w stanie naprawić. We wcześniejszej wersji można było samemu to robić.
Kiedyś oglądałem bardzo dużo filmów.
Może tutaj w ogóle nie można naprawiać, to też tak może być. Konwój wojskowy. Dobra. Próbujemy go zrobić. Nie jest to jakaś wielka ilość zombiaków. Opa, pomocnik. Dziękuję ci, przechodniu. Dobra, zajmij się nimi, a ja się z tobą podzielę łupem. Bo to był trudny zamek, co? Ale się udało. I co my tu mamy? Rękawice wojownika i bateria. O nie.
Poprzednio nie zwróciłem uwagi w tych konwojach, czy jest więcej pojazdów. Porządne buty, rzadkie. Racja. Wojskowe, workowate dresy. W czołgu chyba nic nie będzie, co? A no nie. Zaraz sobie zobaczymy, co zdobyliśmy. Co mamy? Ubiór. Rękawice nowe. Rzadkie rękawice, rękawice dla wymiatacza. Bronią jednoręczną. Dobra. Weźmiemy. Mamy też bluzę jakąś. Pancerz ubioru 3. Wymiatacza. Broń jednoręczna. Pasuje nam to. I tak, spodnie jeszcze. Też wymiatacz. Dobra. I tu też wymiatacz? Też. Szkoda do walki. No ale dobrze. Weźmy. I możemy lecieć dalej. To już jest niedaleko. O kurde. Dobra, znowu się ta umiejętność odpaliła, co energię nam zużywa. Nie wiem, czy to tędy już. Nie mogę eliminować. O! Moglibyście spać, ale spać. Ale są na to za mądrzy, mimo że zombiaki. Dobra.
Co to takiego? Jak to do cholery?
Czy to już on? Jeszcze wyżej.
A ten to kto? Przyjaciel? Dobra, nie leje, znaczy, że tak. Teraz którędy?
Co ja bym dał, żeby się kimnąć?
Wyjście przez dach. Może tędy. Zamek łatwy. Ale też jest dziura w ścianie. Nie przeszkadzajcie sobie. Ubi, gdzie jesteś? O, o, o. Są ślady nóg, ale chwileczkę, jeszcze chcę zobaczyć. Alkohol? Tak. Przyda się do mołotowów. A kto to? Wejrale. Dobra, gdzie są ślady? What? Co jest? Czemu nie mogę go eliminować? Czy mogę? Wydzielasz zgodę? No dobrze, no. Odmawia umrzeć.
Czasami tak bywa. Kurde, tylko że nie ma śladów. Nie widzę ich. Więc idźmy niżej. Żadnych śladów nie ma. Co jest? Czyżbym poszedł nie w tą stronę? Byłoby to dziwne. Tam są zombiaki. No i co? I byliśmy tutaj, nie? I ślady autentycznie prowadziły na dół. A to ci historia. Jeśli mam być szczery, to nie mam pomysłu, gdzie teraz. Tam jest konwój. Kurde, czegoś tam nie widzę.
Może tędy? No nie, na pewno nie. Lub te ślady tu prowadziły nie na zewnątrz, tylko w tą stronę.
Halo?
No właśnie.
Znowu ty?
Cześć, Hubi.
Znalazłeś moje tajne wejście.
To ma być tajne?
Miało takie być. Ale skończyło ci się szczęście. Wiedz, że nic o niczym nie wiem.
Cwaniak mnie przysłał.
Cwaniak? Co?
Kazał mi powiedzieć sayonara. Coś świta?
No dobra, kurwa, trzeba było tak zacząć.
Cwaniak czeka na dostawę od ciebie.
Domyślam się. Widzisz? Rozwaliłem nogę. Dlatego nic dla niego nie mam.
Pomóc ci?
Nie. Czekaj. Nie idź do niego. Jak się dowie, że dałem ciała, to będę tu skończony.
To co mu powiedzieć?
To nieważne, nie uwierzy. Będzie myślał, że chcę go wydymać. Ej, a możesz iść za mnie? Możesz sprawdzić magazyn na podziemnym parkingu przy St. Joseph Street? Przejdź przez ogrodzenie przy salonie masażu, wejdź do budynku i zejdź w dół szybem windy.
Czekaj powoli. Czego w ogóle mam szukać, jeśli się tego podejmę?
Pojemników GRE, zgodnie z cynkiem, jaki dostał cwaniak. Była tam baza wojskowa, utworzona w pierwszych dniach epidemii. A gdzie wojsko, tam zazwyczaj zostają całkiem spore zapasy.
Jakie zapasy?
Nie jestem pewien. Zazwyczaj to niezłe fanty sprzed zarazy. Wojsko zawsze miało się dobrze. Leki, gorzała, wszystko.
No, nic dziwnego, że cwaniakowi tak na tym zależy.
Ano, masz. Weź te petardy i spróbuj z nimi, dobra? Wszyscy by na tym świetnie wyszli, ale ja na razie siedzę na dupie. Dosłownie.
Czyli to baza wojskowa?
Ta, po wybuchu pandemii wyrosły jak grzyby po deszczu. Baza ma część wojskową i cywilną. <laughs> W wojskowej są naprawdę fajne rzeczy.
W części cywilnej pewnie jest więcej zarażonych niż fantów. Szukaj wejścia wojskowego, a na pewno trafisz. Tylko uważaj w środku. Dotarcie do magazynu nie będzie łatwe. Zazwyczaj są tam generatory. Znajdź je, a odpalisz lampy UV. <laughs> Pomogą na gryzonie, które na pewno się tam szwędają.
Co ci się stało w nogę?
Bandyci mnie napadli, jak byłem już blisko. Ledwie im uciekłem. Jak ci się nie uda, cwaniak mnie zabije.
Dlaczego pracujesz dla cwaniaka?
Durne pytanie. Sam to robisz. Chwytamy się czego się da, żeby przeżyć. Cwaniak daje cynk, gdzie można coś znaleźć, a ja po to idę. Jak znajdę coś dobrego, to biorę część zysku. Cholernie małą część. Wiesz, jak to jest u sępów takich jak cwaniak. Ledwie da się z tego wyżyć, ale pewnie lepsze to niż nic. Gorzej jak cwaniak da mi fałszywy trop. Wtedy gówno z tego mam. Zdarzyło się to już nie raz. Jemu to oczywiście wisi. W końcu takich gości jak ja ma na pęczki.
Wrócę tak szybko, jak to możliwe.
Dzięki. Jak znajdziesz tę rację, to uratujesz mi dupę. Ale z wyprawą poczekałbym do zmroku. W obu strefach roi się pewnie teraz od zarażonych.
Dzięki za radę.
Czyli kolejna misja nocna.
Wiem, jak wyglądam.
Czy on ma jakieś miejsce do spania? Oprócz tego swojego. Musimy się zatem przespać. Sprawdźmy mapę. Tutaj mamy spotkanie. Sprawdzimy sobie te miejsca. Tutaj to pewnie będą ci renegaci. Jakieś te miejsce wiedźmowe. Łup. To ciekawe, nic go nie pilnuje oprócz kilku zombiaków. No sprawdźmy. Nie, jest jeden. O, zapomniałem, którym przyciskiem się skacze im na głowę. Lol. Też nie. Mimo wszystko zajęli się dźwiękiem. Dobra.
Masz prezent ode mnie. O. Jest ich więcej. Zdążę czy nie zdążę? Okej, dzięki zombiakom mi się udało. Kto jeszcze? Kto jeszcze?
Jak ci się to podoba?
O kurde. Co, oni się nigdy nie skończą? Jezu. Znowu za wcześnie. O! Spadaj.
Już po tobie! Zgadnij, kto to! Próbuj tego uniknąć, Nówku!
Kurde.
Przygotuj się!
Czy to już wszyscy? No diabła, trochę ich było. To mamy w skrzynce. No i rura. Ryż. Tylko ryż był. Apteczek mamy 7. Dobra. Gdzie było spotkanie? Tutaj. Aha, to są te ogniska. No, sprawdźmy, co oni tutaj.
Moja matka zginęła, gdy miałam ledwie rok.
Ponoć potwory wciągnęły ją w mrok. Mój ojciec, stróż prawa, jedynie niósł śmierć, a kochał mnie tak, że zostawił tylko cierń. Żyję pośród ruin, przez umarłych prochy brnąc. Uciekam, zabijam, byle przeżyć tę noc. Grzebię pośród gruzów, poszukując nadziei, znaku, że ludźmi pozostajemy wciąż. Mój chłopak zbieraczem był, lecz pochłonął
Piękna piosenka. Lećmy dalej.
jedyne
Uwaga, czy doskoczę?
to.
Tu jeszcze mamy znacznik. No, tu są te bandyckie mordy. O kurde, nie ten. Oj, petardy nic im nie dadzą. Apa! Jezu, nie wiem jak umknąć temu, kurde. Myślicie, że zdążył wezwać posiłki? Dobra, niech tamten zombiak mi trochę pomoże. Dobra, leż. O, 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 o. Przepraszam, że w takim momencie, ale... O kurde, nie mam? Muszę zmienić na Mołotowa. Czego ja nie potrzebuję? Tego nie potrzebuję. Nie mam Mołotowów. Kurde, jednego mogę tylko zrobić.
Jeszcze trzeba go umieścić.
Wykończę cię.
O kurde, wpadłem. Kurde, wpadłem w miejsce, z którego ciężko było wyjść. Fuck. A gdzie on pobiegł? Idzie tu?